To wszystko?
We would like to inform you about the boarding procedure.
Po miesiącach przygotowań w końcu nadszedł ten dzień. Żegnamy się z Polską na rok i ruszamy w najdłuższą jak do tej pory podróż. Kolejne miesiące spędzimy w Ameryce Południowej, ale najpierw musimy tam dotrzeć. Pierwszy przystanek Madryt.
A gdzie jest twój? Słuchajcie, zaczynamy naszą, jak do tej pory, najdłuższą podróż. Właśnie wylądowaliśmy w Madrycie, jest godzina dwudziesta pierwsza czterdzieści, także jesteśmy już zmęczeni, jedziemy zaraz do hotelu. W sumie podróż będzie trwała dwa dni, ale więcej opowiemy Wam dopiero w hotelu, pewnie jutro. Nie działa.
No monety nie ma. To tam.
Dzień dobry z hotelu. My wstaliśmy jakąś godzinę temu, jest teraz dziewiąta, no i niestety za godzinę musimy się zbierać, bo e, musimy jeszcze nadać bagaż i tak dalej, a lot mamy około drugiej, więc żeby być wystarczająco wcześnie. W ogóle słuchajcie, jesteśmy pierwszy raz w takim hotelu, w którym nie ma recepcji, e, tylko wchodzi się i do pokoju, i do drzwi wejściowych e, no, za pomocą kodu, także info dla introwertyków, bo mi się to bardzo podoba na przykład. E, hostel, hotel, nie wiem jak to można nazwać, Hello Feria. Sorry za to, że jest dosyć głośno pewnie, ale po prostu wszyscy chyba stwierdzili, że piątek rano to jest idealna pora, żeby zacząć sprzątać drogę, coś tam wiercić, jeździć i tak dalej. Przenieśliśmy się do środka, bo po prostu było tak głośno, że kompletnie nie dało się nic powiedzieć. Może szybko Wam pokażę pokój, my mamy ogólnie niewiele czasu do wyjścia, także to będzie taki szybki room tour, ale myślę, że to jest akurat ciekawe dla niektórych osób, także proszę bardzo.
Tu gdzieniegdzie jeszcze leżą nasze rzeczy, ale tak, no jest całkiem spoko, wygodne łóżko, duże. E, tutaj jest łazienka, prysznic, toaleta, umywalka, czego chcieć więcej. Mała wnęka. No i ten balkonik tutaj jest taki, o, trochę prześwietlone, ale o, całkiem przyjemnie. Tak, żeby się przespać na jedną noc, to idealne. E, ogólnie to fajnie, że mogliśmy się przespać, e, bo na pewno sobie odpoczęliśmy i trochę, powiedzmy, że nabraliśmy sił przed tym kolejnym etapem, który będzie trwał no prawie dwadzieścia godzin, bo pamiętam, że tam było coś dziewiętnaście godzin e, i ileś minut. E, najpierw lecimy z Madrytu do Kolumbii, tam mamy przesiadkę i później z Kolumbii do Montevideo. Sprawdzałam pogodę, też jest ok, jakieś dwadzieścia trzy stopnie, także... Um, Także to tyle chyba. Myślę, że nic więcej stąd już nie ma sensu pokazywać. Także widzimy się później. My już jesteśmy na lotnisku. Nadaliśmy bagaże przy tej bagażowej, powiedzmy, kontroli. Po pierwsze pan nas zapytał o to, czy mamy bilet powrotny, więc ja się trochę zestresowałam, wpadłam w słowotok i panu wyplułam, że tak powiem, z siebie, że no wysłaliśmy tam busa i potem z Urugwaju jedziemy do Argentyny i tak dalej, i tak dalej. No i powiedział, że spoko, nie potrzebujemy tych biletów powrotnych. Nawet nie chciał od nas żadnych dokumentów potwierdzających to, czy mówimy prawdę. Później poprosił albo o test, albo o szczepienie. No i tak naprawdę to było tyle. No i e, później sobie zjedliśmy śniadanie, wypiliśmy kawę i teraz jedziemy już do tego naszego terminala, z którego odlatujemy i w ogóle przyszliśmy tutaj. I słuchajcie, jeszcze trzeba dodatkowo jechać pociągiem, to w ogóle pierwszy raz się z tym spotykamy. To lotnisko w Madrycie jest naprawdę ogromne. Jeśli chcecie być na bieżąco z naszą podróżą, to zapraszam na mojego Instagrama. Tam relacje pojawiają się praktycznie codziennie i często są to rzeczy, których nie zobaczycie we vlogach. Zapraszam.
Lot do Bogoty, mimo że trwał prawie dziesięć godzin, minął całkiem szybko. Zjedliśmy całkiem smaczny posiłek, obejrzeliśmy kilka filmów i dotarliśmy do Ameryki Południowej. Po około dwóch godzinach byliśmy już na pokładzie samolotu do Montevideo. Przez większość czasu spaliśmy, obudził nas dopiero wschód słońca i poranek nad miastem.
My już dolecieliśmy, ale niestety jednego bagażu brak. Nie ma mojego plecaka, który był zafoliowany w taką zieloną folię. No i tak naprawdę do końca nie wiemy, gdzie jest i czy go odnajdą i tak dalej, i tak dalej.
Najgorsze, że nie ma tutaj żadnego e, okienka z tej linii, którą lecieliśmy, ale zrobiliśmy wszystko przez internet. E, jakaś pani podeszła do nas z tej linii i powiedziała, że dopiero w poniedziałek będzie lot, także najwcześniej w poniedziałek dostaniemy ten bagaż.
Hmm.
O ile pomylili i go znajdą, bo gorzej jak ktoś sobie wziął.
No powiem wam, że jestem bardzo niepocieszona i mam nadzieję, że go znajdą, bo jednak miałam tam rzeczy dla mnie dosyć istotne i, yy, i no po prostu trochę, no na szczęście bieliznę mam u Pawła, ale po prostu no tak trochę jestem lekko załamana, że tak powiem.
Ale bieliznę miałeś na szczęście w moim.
Ogólnie mamy jeszcze trochę czasu, bo hotel jest dopiero od jedenastej, więc pewnie pójdziemy coś zjeść, może jakiś internet kupimy i dopiero wtedy pojedziemy do hotelu. My się zaraz będziemy zbierać na autobus. Mamy do przejechania aż czterdzieści trzy przystanki do naszego hotelu, bo on jest w ogóle po zupełnie innej stronie. Wybraliśmy taki hotel bliżej portu, z którego będziemy odbierać busa, ale jeszcze sobie wstąpiliśmy do Maka i zamówiliśmy sobie kawę. I słuchajcie, w ogóle burgery to są tutaj po dwanaście dolarów, więc stwierdziliśmy, że odpuścimy i na mieście pewnie zjemy coś dużo taniej. No ale słyszeliśmy, że właśnie Urugwaj jest dosyć drogi, także ciekawa jestem, jak to będzie wyglądało później. Dobra, słuchajcie, nagrywamy małe sprostowanie. Okazało się, że jednak to taki zestaw um, hamburger, frytki i napój kosztuje te dwanaście dolarów, także żeby nie było, że wprowadzamy w błąd. No może nie do końca zdrowo, ale w sumie nic tutaj innego na lotnisku nie ma, więc musieliśmy się zadowolić tym, co jest. No, także myjemy i potem ruszamy na autobus.
Anda, palca, en esa. <laughs> Está bien. Vamos para ahí entonces. Pa' encima. ¡Azota!
Chacho, ¿qué qué? Del mundo musical hay algo esencial que hasta el más experto en él puede fallar. Tiene simplicidad, también complejidad, que al músico lo lleva entre la espada y la pared.
Chcesz który pokój?
trzysta sześć.
Kafelki.
Zresztą musimy poczekać chyba tam, nie? Tutaj. Ej, nie mamy okna? O kurwa. My już jesteśmy w hotelu, fajnie, będziemy mogli sobie w końcu trochę odpocząć, bo po tych lotach wiadomo, człowiek jest spocony, zmęczony i najchętniej to by się po prostu położył. No pokój, powiem wam, że jest taki, może być, ogólnie no nie spodziewaliśmy się luksusów, ale rozejrzyjcie się, czego nie widzicie. Nie ma okna. No i to nas, powiem wam, że trochę zaskoczyło, bo no nie doczytaliśmy tego. I tak wchodzimy, rozglądamy się. Nie ma. No, tak to bywa. Także w sumie takie dwa fuck-upy, czyli e, zgubiony bagaż i brak okna w pokoju. Ale tak poza tym to naprawdę wszystko super e, nam przeleciało. Paweł poszedł teraz w ogóle po hasło do Wi-Fi, bo tutaj w pokoju nie ma. No i co? I pewnie jak tylko szybko się da, weźmiemy prysznic i się położymy.
O, hasło.
No dobra, już chyba nie ma sensu więcej nagrywać, bo jesteśmy zmęczeni i zresztą sami widzicie, jak ja wyglądam. Ale jeżeli chcecie zobaczyć, jak pójdzie nam z odbiorem busa i czy odzyskam bagaż, to zasubskrybujcie i zostańcie z nami. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!
Zumba, papá. Yo tengo la llave. Que suene mi clave. Y si no lo sabes, ahora lo sabes, negrón.